No weź, no weź, no weź, no weź. Oh. Ach, to był taki zły pomysł, czemu ja w ogóle na to wpadł?
Puzzles?
Ha?
Hej!
Hej, Elis!
Wybacz za spóźnienie. Kiwi rozwalił mi mikrofalówkę.
Oj, oj, nie, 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 jest git. Szczerze, dziwię się, że się pojawiłaś.
Cóż, wieczorny spacer z moim szefem to coś, czego nie chciałabym przegapić.
Czy to był sarkazm, bo nie wiem, czy to na serio.
<laughs> Po prostu idźmy.
O, jasne. Jasna sprawa. Ach, co ja myślałem? Wychodzę teraz na kompletnego dziwaka. Po co to wszystko? By inni nie zauważyli, że się widuję z asystentką? To idiotyczne.
Nie zauważyłam nigdy, jak ciche jest to miasto tak późno.
Ha?
To przyjemne.
Więc nie myślisz, że to...
Dziwne? Na pewno jest dziwnie, ale jakbym miała złe podejrzenia, nie byłabym tu.
No ta, fair. <laughs>
Tak, w ogóle. O czym chciałbyś pogadać?
Cóż, o pracy rzecz jasna. Najnowszy projekt.
Chodzi o tą komedię?
Ja.
Już przeczytałeś scenariusz?
Jasne.
I co sądzisz?
Jest niesamowity! Już to dosłownie sobie wyobrażam. <clears throat> Ta akcja, niepewność, ten ciągły rollercoaster emocji. A! Ludzie będą zachwyceni!
Zawsze mówisz pozytywnie o moich skryptach.
Cóż, oczywiście. Znaczy...
Nie, nie, to słodkie.
Na serio?
Cóż, też się ekscytuję tym, co osiągnęłam. To ogromna nagroda, widząc, jak finalny produkt wychodzi. Na pewno ktoś jak ty to rozumie. Wiesz co? Trochę minęło, od kiedy się poznaliśmy i będąc szczera, jesteś kompletnie inny niż co oczekiwałam.
W znaczeniu pozytywnym?
Sorka, jak chamsko zabrzmiało. Jakby... Ach, kiedy porzuciłam dziennikarstwo, by skupić się na pracy marzeń, było strasznie. Ty byłeś straszny.
Ja?
Nie wiedziałam, w co się pakuję i bałam się, że nie spełnię twych oczekiwań.
Proszę cię! Dobrze wiesz, jak mi zaimponowałeś, gdy czytałem twoje CV.
I tak się bałam, że nie jestem wystarczająco dobra. Ale minęły miesiące i proszę bardzo, mój pierwszy film prawie skończony. Jestem dumna z naszej wykonanej roboty.
Twojej.
Ha?
To twój film. Wystarczająco swoich stworzyłem.
Ale ty też w nim pomogłeś.
Ta, ale to był twój pomysł. Co nie?
Jakby chyba, no ale...
To twoja historia, twoja wizja na wielkim ekranie. Bądź dumna ze swoich osiągnięć.
Ty też musisz być z siebie dumny. Puzzlevision to jedyne studio w okolicy i przy tym z wieloma sukcesami. Lecz tak na serio dziękuję ci za nadanie mi tej szansy. Nie byłoby mnie tu, gdyby nie ty. Ojejku, nie było to za cringe'owe? Czemu tak się gapisz?
Ja, cóż, nie jestem przyzwyczajony do komplementów od ciebie po prostu.
Więc musisz się do nich przyzwyczaić.
<laughs> Czy to groźba? Okej. <laughs>
<laughs>
Elis, zastanawiam się, czy masz może czas wolny jutro? Możemy iść na kolację, biznesową kolację u Martiego i pogadać o rzeczach, o których dzisiaj nie mogliśmy, no wiesz. Wiesz co, zapomnij, że cokolwiek mówiłem.
Puzzles.
Pewnie i tak jesteś bardzo już zajęta, więc nie chcę ci...
Puzzles! Tak, z chęcią wyjdę z tobą na kolację.
Serio? Okej, 20?
Cóż...
Racja, trochę za późno. 19 może? Potem trochę o firmie, pomysły na filmy. Tata!
Dobranoc.
Dobranoc, Elis.